Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP Info i wiesz więcej.
Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego, nazywana na co dzień od skrótu angielskiego NATO, powstała dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Polska do tej organizacji polityczno-wojskowej została przyjęta dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Z okazji piętnastej rocznicy tego wydarzenia w jednostce wojskowej w Gołdapi odbył się dziś krótki, ale uroczysty apel. Oprócz żołnierzy wzięli w nim udział także przedstawiciele lokalnych władz samorządowych. Apel zakończył się defiladą. Dzisiejsza rocznica także była okazją do zorganizowania Dnia Otwartych Koszar. Jednostkę odwiedziło wielu młodych ludzi. Można było między innymi obejrzeć sprzęt, poćwiczyć udzielanie pierwszej pomocy na manekinie, postrzelać na trenażerze. Czy najmłodsze dzieci chciałyby w przyszłości pracować w wojsku?
Chciałabyś w wojsku pracować?
Nie.
Dlaczego? Nie chciałabyś być żołnierzem?
Nie.
Chcesz być żołnierzem?
Tak.
Dlaczego?
Ja to chcę. Bo fajnie jest.
Podoba ci się praca żołnierza?
Tak.
Jak widać, zdania są podzielone. W przyszłości jednak zapewne wielu z tych młodych ludzi będzie służyć w naszym wojsku.
Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP Info i wiesz więcej.